Dzisiaj temat specjalny. Temat, który dotyczy niewątpliwie każdego z nas. W Ewangelii Marka w trzecim rozdziale od trzynastego wiersza czytamy o tym, po co Pan Jezus wybrał swoich uczniów. Czytamy coś takiego. Jezus wyszedł na górę i przywołał do siebie tych, których sam chciał, a oni przyszli do Niego. I ustanowił dwunastu, aby Mu towarzyszyli, aby mógł wysłać ich na głoszenie nauki i aby mieli władzę wypędzać złe duchy. No właśnie. Pierwsza rzecz, On przywołał tych, których sam chciał. To nie my wybraliśmy Jego, tylko On nas wybrał. Mówi zresztą o tym w Ewangelii apostoła Jana. My często myślimy, przyjąłem Jezusa. Tak naprawdę to On nas przyjął. My tylko odpowiadamy na Jego miłość. Tam jest napisane w Ewangelii Marka, że oni do Niego przyszli. I jeżeli zdecydowałeś, zdecydowałaś żyć dla Jezusa, to jesteś w tym samym miejscu. Też odpowiedziałeś, odpowiedziałaś na Jego wezwanie. A potem czytamy te trzy punkty. Po co Jezus to zrobił? Punkt pierwszy. Aby Mu towarzyszyli. Punkt drugi. Aby mógł wysłać ich na głoszenie nauki. I punkt trzeci. Aby mieli władzę wypędzać złe duchy. Ja mam takie wrażenie, że dzisiaj wielu chciałoby mieć władzę nad demonami, chciałoby uzdrawiać, chciałoby czynić cuda, ale prawda jest taka, że nie ma trzeciego bez drugiego i nie ma drugiego bez pierwszego. To, co jest pierwsze, ma być pierwsze. Wielu ludzi religijnych stara się zrobić coś dla Boga, tylko że religia, pusta religia nakazuje nam zrobienie czegoś dla Boga. W Biblii nie ma, nigdzie, w żadnym miejscu nie ma napisane, że my mamy coś zrobić dla Boga. A wielokrotnie jest napisane, że my mamy żyć dla Niego. Bóg ma na imię Jahwe, to znaczy jestem. A więc nie chodzi mu o to, co my możemy zrobić dla Niego, ale o to, abyśmy z Nim byli. On szuka nas, każdego z nas, po to, aby mieć z nami relację. Więc to jest pierwsze i niech pierwsze będzie pierwsze, a dopiero później przychodzą następne rzeczy. Jeżeli nie ma tego pierwszego towarzyszenia Jezusowi, bycia z Nim, to On nie może wysłać nas na głoszenie Ewangelii, bo opowiadalibyśmy jakieś po prostu głupoty. A tym bardziej nie może nam udzielić autorytetu nad demonami, bo wykorzystalibyśmy ten autorytet zupełnie w niewłaściwym celu. Dlatego pierwsze musi być pierwsze. I na koniec jeszcze spójrzmy na czwarty rozdział Dziejów Apostolskich.
Trzeci rozdział opisuje taką sytuację, kiedy Piotr i Jan, idąc do świątyni na modlitwę, uzdrowili sparaliżowanego człowieka. Ale kiedy patrzymy w czwarty rozdział, to tam Piotr tłumaczy, co się stało, dlaczego tak się wydarzyło. I w pewnym momencie, w wierszu trzynastym czytamy, że faryzeusze, widząc odwagę Piotra i Jana, a dowiedziawszy się, że są oni ludźmi nieuczonymi i prostymi, dziwili się. I uwaga, rozpoznawali w nich też towarzyszy Jezusa. <laughs> Czyli Piotr i Jan dał się rozpoznać jako ci, którzy towarzyszyli Jezusowi. Zarówno Piotr, Jan i inni apostołowie wypełnili swoje najważniejsze powołanie: być z Jezusem, towarzyszyć Mu. A potem zostali wysłani na głoszenie Ewangelii i zostali wyposażeni w autorytet, w władzę nad demonami. Uzdrawiali, czynili cuda, rozszerzali Boże Królestwo. Oni wypełnili swoje powołanie, a teraz czas na nas. Czas na ciebie, czas na mnie, czas, abyśmy towarzyszyli Jezusowi i abyśmy wypełnili nasze powołanie. Do zobaczenia za tydzień.